Po wygranym wyścigu też sprzedał potem tego malucha. No i teraz patrzy, jak ten maluch odjeżdża w siną dal. Dobra, <laughs> już koniec. Teraz. Halo? Mietek? Weź po mnie przyjedź tu na stacji benzynowej, bo udało mi się jakoś sprzedać tego malucha i teraz bym chciał sobie nowe auto jakieś kupić. To weź tam je podwieź gdzieś. Spoko, spoko, zaraz będę. O, no jesteś w końcu. Już tu do ciebie wsiadam. Dobra. To gdzie mam cię zawieźć? No już ci to mówiłem, że tam do jakiejś fabryki tych samochodów czy jakaś tam. Dobra, to jadymy. A wiesz, gdzie to jest? No to wiem, tam jedno, jedno taką znam. Dobra, to jedziemy tam. Boże, ile jeszcze będziemy jechać? Długo jeszcze? No już tutaj obok, zaraz będziemy. O tutaj właśnie. No jak ty jeździsz? Dobra, co tam? Jesteśmy. Ile tu aut? No, zaraz sobie jakieś wybierzesz. Tutaj. Dobra, ja już zacznę, ja już wysiadam. Dobra, zachodźmy. O, fajne tutaj auta są nawet, ci powiem. Więc po kolei. Co zobaczmy. O, tu jest jakieś takie fajne. Mietek, co o nie myślisz? Ja, no taki nawet średni, może inny znajdźmy. A, tu Fiadone. No widać. Rejestracja. Jak tam w środku to u niego wygląda? O, nawet ciekawie ci powiem. No ale dobra, po co mam taki? O, tu maluszek, ale już nie potrzebujemy takiego. O, ten tu nawet tak fajnie wygląda, ty. Mietek, co nie myślisz? No ja ci tak powiem, że no, ciekawy, ciekawy jest ten auto, ale no, no jak trochę słaby, bo nie ma tutaj żadnych haczyków ani nic. Więc żadnej przyczepy nie uciągniesz, ale fajny jest.
Tu, tu, tu. Widzicie to? Nawet znaczek jest taki sam, czyli że on jest z tej firmy. Ale dobra, to tak tylko do powiedzenia, teraz znowu historyjka. No, a ci powiem, że nawet fajne, jak to tam w środku tu wygląda. O, ty, pewnie wygodny i ciepło w zimę. Ale dobra. Ej, tej mi się, ten mi się podoba. On jest E T K już. To jest chyba E T K i dwa tysiące. Oj, ten naprawdę mi się podoba, ale niemiecki widać. Widać, że niemiecki. A Mietek, co o nim sądzisz? No i ja na twoim miejscu był taki, bym takiego brał. Naprawdę, ja miałem kiedyś takiego i naprawdę był super. Tak myślisz? No, to potem może zobaczmy jeszcze inne. Co nie myślisz, Mietek? Ja ci powiem, że to takie słabe, bo tu masz jakieś... Tutaj masz znowu ten sam znaczek, czyli też się zalicza. No tu masz jakiś taki... No, bym powiedział ci, że nie opłaca się takiego brać, no. Nie opłaca się. Ibiszu, to jest Ibiszu dwieście B X, to się nie opłaca takiego. A to, to jest ten. Ej, nie, nie potrzebujemy takiego. Ale... Znowu ten sam znaczek. No, ale nie... Po... A, ten co to w ogóle jest tu? A tu masz jakiś ster w ogóle rupieć, to po co ci to w ogóle jest? Co to w ogóle robi w E T K? Znaczy, w E T K, nie w E T K, tylko w F S O. Dobra, to jaki bierzesz? Dobra, wiesz co, ja... Bierzemy tego białego niemieckiego. Ale jesteś pewien na sto procent? Tak, bierzemy go. Dobra. To... To bierzemy go. Ale na sto procent, tak, bierzemy go. No, fajny. Bierzemy go. Dobra. To nara. Nara. Skoro już nowe autko kupione, to trzeba nim trochę zaszaleć. Więc za trzy, dwa, jeden.
Sing the song for a broken hearted. No silent prayer for the pain departed.
I gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice. I shut it down loud. It's my life.
Stać, policja! O Boże, co to jest? Tak? Co jest grane? No tak ogólnie to tu nie wolno teraz przejeżdżać, znaczy e, musimy sprawdzić pana, bo widziałem na radarze, jak pan trochę za szybko jechał. Ale, ale ja przed chwilą kupiłem ten samochód. Jak i nowe auto, tak i nowe problemy. Mam was gdzieś. Wtarzam, gonimy go. Ach. Ja się tak łatwo wam nie dam. Wio, wio, io, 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 io. Io, wio, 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 wi, wi, jo, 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 wi, wi, jo, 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 jo. Szybko! Szybciej! Żebym się też za chwilę nie wywalił tym samochodem. Szybciej! Dodaję gazu powoli. Io, inio, ninio, ninio, ninio. Nie, nie, nie miałem czasu, żeby włączyć sygnału, więc zrobię to, więc zrobię to głosem. Ninio, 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 ninio. Nie zapiecie mnie tak łatwo. Uciekłem im. Okej. Chyba uciekłem tej policji. To się jeszcze sąsiadowi pochwalę, żeby nam nową furkę mam. Ty, sąsiad!
No tak, to znów nie działa to wideo. Znowu się zepsuło? No! Pokaż. No kurwa, w mordę jebane.
Dobra, chyba ma problemy z internetem. W sumie u mnie też wczoraj zgasło. Pewnie mecz oglądał Euro dwa tysiące dwadzieścia. Coś tam słyszałem, że dziecko coś tam chyba na konsoli grało, ale pewnie dalej z tym nowym... Pewnie dalej z tym Fiatem one jeździ. On to się nigdy nie nauczy, że prawdziwe auta są z F S O. W sumie Fiat tam był, więc no, ale on się nigdy nie nauczy. Dobra, to ja teraz wjeżdżam tym moim autem do garażu i idę spać do mojego bloku, bo już się powoli ściemnia. E, chwila, moment. Idę do mojego domu, bo już się powoli ściemnia, więc no. W sumie tu już jest noc. A nie, że się powoli ściemnia. Więc teraz już auto zaparkowane, silnik mu zgasna i, i idę do domu. Do mojego bloku raczej. Znaczy do mie- mojego mieszkania.
O, już wstałem, już tutaj autko sobie przygotowałem. Odpalamy silnik i jadę. Drin, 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 drin. Halo? Ej, syneczku, mógłbyś mi... Bo ja miałem taki atak serca i ten... I czy mógłbyś mi tą słomę tam zawieźć i drewno do... tam... No dobra, dobra, to ci to zawiozę, ale nie mam takiego auta. Nie wiem, zrób coś tam z tym. Dobra, dobra, zrobię to, dziadek. Usłyszeliście teraz, że dziadek do mnie dzwonił, że tam nawet jakiś atak serca i nie może tam jakieś tam roboty wykonać, to... Ale znam taką osobę, co chyba ma takie fajne auto, co przyczepy dźwiga. Razem się, razem się podjadę do niego. Dobra, już tu do niego podjechałem. Ej! Szwagier! No? Weź mi pożycz może te czarne auto, co tam stoi. Co ty na to? No dobra, to ja te to... Dobra, w sumie czemu nie? Ja dobra, to ja te swoje tutaj u ciebie zostawię. A po co ci te czarne? No nic, to tam mi dziadek dzwonił, że tam jakiś masz atak serca i żeby mu ten przyczepy z sianem i z drewnem zawiózł do tam gdzieś. Dobra, to se weź. Ale ty, dzięki. Dobra, to nara. Ale potem oddaj. Spoko! Dobra. To teraz do dziada jechać już. Dobra, to już trzeba do dziada jechać. Okej, jesteśmy już przy dziadku. Coś tu tak wyje, nie wiem czemu, nie wiem co. Aha, chyba nie miał ten atak serca. Już tu karetka przyjechała. Dobra, to on mi kazał tu... Właśnie, chyba tą przyczepą właśnie rozwieźć te, te, te rzeczy, co tutaj są.
Nie wiem, czy tego nie będę musiał osobno wieźć, bo nie wiem, czy to się do takiej małej przyczepy, czy to się w ogóle tutaj zmieści. Ale zobaczmy. I podjeżdżam letko. Oj, oj, dobra, pod, no, podjedź, podjedź. O, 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 o. Okej, już jest podczepione. Teraz muszę... Pierwsze drewno. Bo drewno to tylko do szwagra, znaczy do wujka. Do wujka tylko drewno, a wujek nie, mieszka niedaleko, to pierwsze drewno. A potem to drewno. Kurde. Trochę te... Nie powiem, że trochę waży te drewno. Dobra, to jedzie, jedziemy teraz do wujka. O Boże, co się tu stało? I tak to nie miało wyglądać. Jakby to się... To się... No, na tych filmikach mi nie wszystko wychodzi. Ten wyścig, co wtedy w tym pierwszym odcinku, mi też nie wyszedł, więc poczekajcie. Jakby coś, to tak się niby nie zdarzyło, okej? Wo, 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 powoli. Bo to jest naprawdę ciężkie, żeby zrobić takie coś. Znaczy może dla niektórych, ale dla mnie tak. Podpnij się. Okej, jest podepnięte. Jaka jest ta drewno? Tutaj. Bo muszę wolniej jechać tym autem, a ja coś po prostu jechałem. Okej, teraz musimy zrobić, patrzcie, jaki myk. Myk. F osiem. F siedem. F osiem. No widzicie, jak to jest ciężko ułożyć? F siedem tu? Tak? No dobra, powiedzmy, że tak. Niech to będzie tak. To teraz do wuja, do wujka muszę jechać z tym czymś. Ale muszę powoli, bo tu takie polskie drogi jak zwykle. Coś się znowu tam przewaliło, ale... Nie, jest wszystko git. Trochę cię... Nie wiem czemu, ale ja się trochę czuję jak w My Summer Car. Przez to, że można tak przez szybę zaglądać. Szkoda, szkoda, że tylko te lusterka nie działają. Jakieś ruskie napisy. Teraz muszę powoli. Wszystko się tam trzyma? Tak. Okej, wujek już tutaj niedaleko mieszka. Tutaj.
Okej. Te wujek! No. Drewno ci przywiozłem, a kto to mówi? No ja. Ach ty! No. A czemu nie dziadek? Bo miał atak serca jakiś. Dobra, to tu zostaw obok mojego auta. Dobra, masz tam te drewno. Dobra, spoko, dzięki, nara, nara. Dobra, to teraz tylko jakoś tak zawrócić. O Boże. Ho, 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 nie spadłem, dobra, dobra. Lecimy. Teraz tutaj, powoli, bo tu próg zwalniający. Teraz z górki będzie to też powoli. Dobra, tutaj zwolnić trzeba. Tu skręcamy. Już jedziemy z powrotem. A czemu nie mogę trzech rzeczy na raz? Po pierwsze, jakby coś wypadło, to bym miał jeszcze gorzej. A po, a po drugie, no po prostu to by się nie zmieściło na tej przyczepie. Okej, ambulans już odjechał. Czemu mi... Aha, dobra, bo ja przyczepę oglądam, a nie auto. Gdzie jest moje auto? Tutaj. Okej, tu jest już obok dziadka jesteśmy. Wjeżdżam. I ładujemy na tą przyczepę, co się da. W ogóle to jest auto od dziadka. Okej, teraz F osiem. Tak fajnie, tu F siedem. Widziałem fajnie, ale chyba się ułoży. W sumie dobra, niech tak zostanie, będzie trochę mie- miejsca na, na, na skrzynię. F osiem. F siedem. No i zmieściło się wszystko. On mi chyba potem za to zapłaci. No, wujek mi już tam zapłacił pięć, pięć stów za te drewno mi już zapłacił ten wujek. Teraz bo mi dał pieniądze przed chwilą. Znaczy nie przed chwilą, tylko wtedy, kiedy do niego pojechałem. Albo da wujkowi. Dobra, dał mi już pieniądze. Teraz tylko to dowieźć mi chyba dziadek zapłaci ileś.
Nawet jakby nie zapłacił, to bym tak to zrobił, bo mi nie zależy na pieniądzach, tylko na uczciwej robocie. Ten odcinek w ogóle będzie trochę długi, ale myślę, że wam się spodoba. Taki trochę bym powiedział, że to jest taki trochę My Summer Car odcinek, bardziej niż B N G Drive, bo ogólnie to ja tu jeżdżę niby jakimiś domkami, z jakimiś tam skrzyniami i w ogóle, a w B N G Drive chodzi o to, żeby rozwalać nie tylko, nie? A tu jakieś historyjki robię, ale napiszcie w ogóle, czy wam się to podoba. Okej, jak widzicie, ta stodoła, co tu je, już jest, to my właśnie do niej musimy dać tę skrzynię. No i potem wracamy do domu. W sumie mogę to nawet tak wyciągnąć, ale lepiej będzie... Uff. No lepiej to tak wyciągnę. Ech. O Boże, bo to się przykleiło do siebie. Dobra, co z tego? Chodźcie tu. Co z tego, że się przykleiło do dachu, ważne, że zaliczona misja. Więc... Okej, jadę już do tego wnusia, bo to... Ech, zapłacić mu za tą robotę, którą wykonał. O, ale mnie kolana bolą i biodra. Ach. Boże. Dobra, jedziemy do niego. Tutaj miał ten blok chyba. Wnusio! Wnusio! Czekaj chwilę, dziadek, zaraz przyjdę. Dobra. Ech, cześć, dziadek. No cześć, masz tutaj tysiąc złotych ode mnie. O, dzięki, a za co? A za co? No za tą tam robotę, co tam wykonałeś? A, nie musiałeś, dziadek. I co, jak ci tam dzionek mija? Jak tam u ciebie? No dobrze, no miałem letki taki zawał serca, tylko taki atak bardziej. Ale nic, no jest już git. Dobra, to pa, to pa, dziado, pa. I to by też było na tyle z dzisiejszego odcinka, z historii, e, z, e, nie wiem w sumie jak tą serię nazwać, ale chyba nazwę tą serię Przygody, polskie przygody, polskie przygody po prostu. To był kolejny odcinek z polskich przygodów, z polskich przygód i do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku z tej gry.